Dopóki nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje serię Święci przybywają z pomocą. Klinika duchowa. W przeciwnościach. Gdziekolwiek przebywasz, gdziekolwiek byś się udał, jesteś nędzny, jeśli się nie nawrócisz do Boga. Czemu się trapisz tym, że ci się nie powodzi tak, jak tego chcesz i pragniesz? A któż ma wszystko według swojej woli? Ani ja, ani ty, ani żaden człowiek na ziemi. Nie ma na tym świecie nikogo bez utrapienia i ucisku, choćby był królem lub papieżem. Komu tu najlepiej? Temu, kto potrafi cierpieć dla Boga. Wielu nierozumnych i słabych powiada, oto szczęśliwe życie tego człowieka. Patrz, jaki bogaty, wielki, potężny, jak wysoko postawiony. Zwróć jednak uwagę na dobra niebieskie, a zobaczysz, że te wszystkie rzeczy doczesne są marne, bardzo niepewne i uciążliwe, bo się ich nie posiada bez troski i bojaźni. Szczęście człowieka nie polega na obfitości dóbr doczesnych. Wystarczy mu ich umiarkowana ilość. Zaprawdę, życie na ziemi jest wielką nędzą. Im więcej ktoś chce się duchowo udoskonalić, tym ono staje się mu bardziej gorzkie, ponieważ mocniej odczuwa i wyraźniej widzi braki ludzkiego skażenia. Albowiem jeść, pić, czuwać, spać, odpoczywać, pracować i podlegać innym potrzebom natury to naprawdę wielka nędza i udręka dla człowieka pobożnego, który najchętniej chciałby się uwolnić od wszelkich więzów ciała. Bardzo ciążą człowiekowi wewnętrznemu potrzeby cielesne na tym świecie. Przeto prorok pokornie prosi, aby mógł być od nich wolny, mówiąc: Panie, wyrwij mnie z moich udręczeń. Ale biada tym, którzy nie znają swej nędzy, a jeszcze bardziej biada tym, którzy miłują to nędzne i kruche życie.
Niektórzy bowiem tak do niego przylgnęli, że choć z pracy lub żebraniny ledwo się utrzymują, to jednak gdyby tu zawsze żyć mogli, nie dbaliby zupełnie o Królestwo Boże. O nierozumni i niewiernego serca! Pogrążyli się tak głęboko w rzeczach ziemskich, że w niczym nie smakują tylko w tym, co cielesne. Nieszczęśni! Dopiero na końcu odczują, jak podłe i marne było to, co kochali. Przeciwnie święci pańscy i wierni przyjaciele Chrystusa nie zważali na to, co się podoba ciału i co docześnie kwitnie, lecz całą nadzieją i tęsknotą swoją kierowali się ku dobru wiecznemu. Wszystkie ich pragnienia wiodły ich wzwyż, ku rzeczom nieskończonym i niewidzialnym, aby przywiązanie do widzialnych nie ściągnęło ich ku ziemi. Nie trać, bracie, nadziei, że osiągniesz postęp w życiu duchowym. Masz jeszcze czas i pokorę ku temu. Czemu chcesz odkładać do jutra swe postanowienie? Wstań i zacznij natychmiast, mówiąc: teraz jest czas działania, teraz czas walki, teraz sposobny moment do poprawy. Kiedy ci źle jesteś znękany, wtedy jest czas zasługi. Trzeba ci przejść przez ogień i wodę, abyś się dostał na miejsce ochłody. Jeśli sobie gwałtu nie zadasz, nie przezwyciężysz swoich wad. Dopóki nosimy to kruche ciało, nie możemy być bez grzechu, ani też żyć bez uprzykrzenia i bólu. Chętnie byśmy odpoczywali wolni od wszelkiej nędzy, ale ponieważ przez grzech utraciliśmy niewinność, straciliśmy też prawdziwą szczęśliwość. Dlatego trzeba trwać w cierpliwości i oczekiwać zmiłowania Bożego, aż ta nieprawość przeminie, a to, co śmiertelne, wchłonięte będzie przez życie. O jak wielka jest ułomność ludzka, zawsze skłonna do błędów. Dziś spowiadasz się z grzechów twoich, a nazajutrz znów je popełniasz. Teraz postanawiasz się ich wystrzegać, a w godzinę potem tak postępujesz, jak gdybyś nic nie postanawiał. Słusznie więc możemy się upokarzać i nigdy nie mniemać o sobie wysoko, skoro jesteśmy tak ułomni i niestali. Szybko też można przez niedbalstwo utracić to, co się z wielkim wysiłkiem przy pomocy łaski zdobyło.
Cóż będzie z nas u schyłku dni naszych, kiedy w zaraniu stygniemy? Biada nam, że tak skłaniamy się ku wypoczynkowi, jak gdyby zaistniał już całkowity spokój i bezpieczeństwo. Gdy tymczasem w postępowaniu naszym nie ma jeszcze śladu prawdziwej świętości. Bardzo by się przydało, gdyby nas, jak dobrych nowicjuszy, zaprawiano od nowa do przykładniejszych obyczajów. Byłaby wtedy może nadzieja jakiejś poprawy i większego duchowego postępu. Przyjacielu, kupując książki albo audiobooki na stronie małego rodzinnego chrześcijańskiego wydawnictwa na jej głowie kropka p l sprawiasz, że pojawiają się audiobooki i książki największych mistrzów życia duchowego, które nie były publikowane od kilkudziesięciu lat. Pamiętaj, prosimy o nas w modlitwie. My pamiętamy o Tobie.